Myślę, że patrząc na życiorys Janusza Kurtyki, trzeba dostrzegać taką konsekwencję, jeśli chodzi o postawę propaństwową, czyli przede wszystkim to, że w działalność niepodległościową, działalność opozycyjną zaangażował się w bardzo wczesnej młodości, czyli jeszcze w szkole średniej. I to, że już w latach studiów był istotnym działaczem N Z S u na Wydziale Historycznym. To nie mówimy tu o człowieku, który był w pierwszym szeregu N Z S u w Krakowie, ale z pewnością jeśli chodzi o Uniwersytet Jagielloński, o Wydział Historyczny, tak, to był postacią, która była dostrzegalna, której znaczenie dało się odnotować. I to jego wieczne poszukiwanie prawdy o historii, to znaczy mamy historyka, który jest mediewistą, który interesuje się wiekami średnimi, epoką nowożytną, ale tak naprawdę dąży do tego, aby jeszcze w latach P R L u, wtedy kiedy nauka jest spętana, odkryć historię tego pokolenia najbardziej zapomnianego, czyli ludzi, którzy walczyli o niepodległość już po zakończeniu działań wojennych. Gdy przyjrzymy się historiografii P R L-owskiej, to możemy powiedzieć, że lata siedemdziesiąte zwłaszcza, ale także w latach osiemdziesiątych to już jest czas, kiedy o Armii Krajowej co nieco słyszymy, kiedy Armia Krajowa jest i badana, i wiedza o niej przebija się do powszechnej świadomości. Natomiast nie prowadzone są badania, bo nie mogą być prowadzone, o powojennym podziemiu niepodległościowym, tym, które walczyło z komunistami. Kurtyka zaczyna się interesować tym tematem jeszcze w latach osiemdziesiątych. Publikuje pierwszą opracowaną przez siebie relację na ten temat, a później jest autorem pierwszej krajowej biografii Leopolda Okólskiego Niedźwiadka. Więc te elementy życiorysu, które warto podkreślić, to ta droga z jednej strony propaństwowa i niepodległościowa, wczesne zaangażowanie w działalność opozycyjną, a później już aktywność w Instytucie Pamięci Narodowej, najpierw jako dyrektora w oddziale I P N w Krakowie, później jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, którą ukierunkowuje właśnie na um, wzmocnienie um, etosu państwowego i na wzmocnienie polskiej tożsamości narodowej przez poszerzenie świadomości historycznej. A z punktu widzenia badawczego dążenie do prawdy, to, że już w, w czasie studiów zostaje redaktorem naczelnym zeszytów studenckich historycznych, później przejmuje zeszyty historyczne W I N u, publikuje, wydaje, dąży, dąży do tego, by tą naukę rozwijać właśnie nie tylko w odniesieniu do swojej koronnej dyscypliny, czyli mediewistyki, ale także w zakresie dziejów najnowszych.
Tym kluczem w myśleniu Janusza w ogóle o polskości było pojęcie wolności. On uznawał, że wolność to jest to pojęcie, które, które najlepiej definiuje naszego ducha narodowego. I wydaje się, że te najważniejsze elementy jego myślenia o niepodległym, o suwerennym państwie były oparte właśnie na takiej definicji Polaka jako człowieka, który jest niezależny i wolny w swoim sposobie myślenia o otaczającej go rzeczywistości. Jeśli więc popatrzymy na to, jak on działa i jako naukowiec, i jako osoba kierująca Instytutem Pamięci Narodowej, to tym naczelnym celem, do którego zmierza, jest wyzwolenie nas z tej posttotalitarnej mentalności, z tego mechanizmu, który on nazywał niewolniczym sposobem myślenia, to znaczy przekonanie nas, że jesteśmy zdolni do tego, by myśleć w sposób niezależny od kalek komunistycznej propagandy, by interpretować historię Polski, by interpretować otaczającą nas rzeczywistość z perspektywy człowieka niepodległego, wolnego, wolnego właśnie od tych naleciałości postkomunistycznych. Dla Janusza Kurtyki nie budziło żadnych wątpliwości to, że P R L nie był państwem polskim. Czasem słyszymy takie koncepcje mówiące o tym, że innej Polski wtedy nie było. Kurtyka zwraca uwagę na element bardzo ważny. Z jego punktu widzenia Polska Ludowa, Polska zawładnięta przez komunistów, Polska rządzona przez władzę z sowieckiego nadania nie była elementem historii państwowości polskiej, ale elementem historii totalitaryzmu, imperializmu sowieckiego. Zatem dla niego z jednej strony jako naukowiec i jako uczestnik życia publicznego dążył do tego, by przeprowadzić wreszcie głęboką debatę publiczną, debatę historyczną nad istotą P R L-u, po to byśmy mogli z wykorzystaniem narzędzi naukowych odpowiedzieć sobie na pytanie, czym P R L był. On uważał, że ta dyskusja jest ciągle przed nami, że tej dyskusji po roku osiemdziesiątym dziewiątym nie przeprowadziliśmy, ale z drugiej strony sam na to pytanie udzielał już wstępnej odpowiedzi, mówiąc, P R L nie był moją ojczyzną, P R L nie był państw-, nie był elementem tradycji polskiej państwowości, ale elementem spuścizny postso-, postsowieckiej, postimperialnej spuścizny sowieckiej. Zatem zakładał, że jest to element naszej historii, ale nie jest to element tradycji, do której chcielibyśmy się odwoływać. Odrzucenie spuścizny komunistycznej było dla Kurtyki naturalnością, to znaczy traktował komunizm jako ideologię wrogą sobie nie tylko ze względu na ten kościec poglądów, który wyznawał, daleko odmienny od komunizmu, ale przede wszystkim traktował komunizm jako materializację doktryny, która zawładnęła jego ojczyzną, doktryny, która zniewoliła jego przodków, ale także doktryny, która nie pozwoliła jemu rozwijać się jako wolnemu człowiekowi do pewnego momentu życia. Zatem odrzucał komunizm i dążył do tego, by Rzeczpospolita wolna, Rzeczpospolita ukształtowana po roku osiemdziesiątym dziewiątym w sposób jasny i klarowny odcięła się od spuścizny komunistycznej, podkreślając rolę i znaczenie tradycji niepodległościowej. Zakładał, że wychodzenie z postkomunizmu, z posttotalitaryzmu będzie procesem niezwykle długotrwałym. Formułował tezę, że będzie trwało co najmniej tyle, ile lat, tyle lat, ile lat trwaliśmy w komunizmie. Zatem szacował, że skoro byliśmy państwem zniewolonym przez półwiecze, przez pięć lat drugiej wojny światowej, czterdzieści pięć lat totalitaryzmu powojennego, to należy zakładać, że mniej więcej podobny odcinek czasu potrzebujemy na to, by w pełni się z pozostałości po komunizmie wyzwolić. Kluczem do, do zrozumienia tej myśli historycznej Kurtyki jest pojęcie wolności i niepodległości. On podkreślał znaczenie tradycji niepodległościowej, uznając, że to jest ten kręgosłup, wokół którego powinniśmy organizować wspólnotę narodową. I zwracał uwagę na to, by w P R L-u rozróżniać trzy jakby rzeczywistości. Tą rzeczywistość państwa komunistycznego, która jest nam obca, jest emanacją sowieckiego imperializmu. Te środowiska, które domagały się reformy systemu, a więc wywodziły się z pnia marksistowskiego i domagały się jakiejś formuły komunistycznej, ale innej niż ta, która w, w komunizmie sprawowała władzę, i tych Kurtyka sobie również nie cenił. I wreszcie ten trzeci sposób myślenia o Polsce i działania w latach P R L-u, czyli działalność ukierunkowana na odzyskanie przez Polskę pełnej niepodległości, pełnej suwerenności państwowej. Kurtyka był przeciwnikiem sposobu myślenia, który mówił o tym, by zbudować socjalizm z ludzką twarzą, by ucywilizować komunizm. Uważał, że należy zbudować państwo niepodległe, suwerenne na gruzach komunizmu, a nie poprzez ewolucję tamtego systemu, który uważał za zły i sprzeczny z polską racją stanu. Możemy patrzeć na działania Kurtyki w tej sferze upamiętnienia żołnierzy wyklętych z dwóch perspektyw. Pierwsza z tych perspektyw to jest działalność związana z nauką i z popularyzacją, a więc to, że już od lat osiemdziesiątych badawczo zajmował się tą problematyką, zdynamizował tą aktywność naukową w latach dziewięćdziesiątych, kiedy przede wszystkim zgłębiał dzieje Zrzeszenia Wolność Niezawisłość, a w szczególności jego delegatury zagranicznej. I ta aktywność naukowa przyniosła szereg publikacji, które dla badaczy powojennego podziemia mają znaczenie niezwykle istotne, ale także był w stanie zbudować środowisko badaczy zajmujących się powojennym podziemiem niepodległościowym wokół redakcji Zeszytów Historycznych WiN-u. I to jest wkład niepodważalny i niezwykle wyrazisty. Natomiast wydaje się, że w sferze takiej powszechnej kluczowe znaczenie miały jego dążenia związane z ustanowieniem Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. My dzisiaj często zapominamy, że to on był jednym z głównych inicjatorów ustanowienia tego dnia, a co najważniejsze, to on był tą postacią, która wskazywała pierwszego marca jako najbardziej symboliczną datę, a co wiązało się właśnie z tą fascynacją Janusza Kurtyki dziejami Zrzeszenia Wolność Niezawisłość. Zatem to on wskazał na datę wykonania wyroku na Łukaszu Cieplińskim i działaczach czwartego Zarządu Głównego WiN-u jako tą najbardziej symboliczną i właściwą dla obchodzenia właśnie w tym dniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Kurtyka rozróżniał dwa pojęcia. Rozróżniał pojęcie propagandy historycznej, która, które jest oparte na kłamstwie, i polityki historycznej, która dla niego oznaczała um, działania w sferze politycznej z wykorzystaniem wiedzy historycznej, ale z wykorzystaniem wiedzy opartej na faktach, a nie na przekłamaniach. Zdaniem Kurtyki polityka historyczna zatem powinna być elementem czegoś, co dzisiaj nazywamy soft power, a więc możliwością wpływu na budowanie kapitału moralnego przez państwo, czy też pomnażanie jego możliwości w polityce wewnętrznej i zagranicznej poprzez akcentowanie wybranych wydarzeń z, z przeszłości. A więc dla niego nadrzędną wartością, tak jak zawsze, była prawda historyczna i z tego, z, z tego obszaru historycznej prawdy wyjmowalibyśmy te wydarzenia, które z punktu widzenia państwowego są najistotniejsze, w najlepszy sposób budują nasz wizerunek na zewnątrz. To jest ta polityka historyczna w wymiarze międzynarodowym. Natomiast w wymiarze wewnętrznym o tym wypowiadał się rzadziej, ale tu zwraca uwagę na konieczność odwoływania się w polityce historycznej wewnętrznej, ale, a więc związanej choćby z polityką odznaczeniową, czy z kwestiami związanymi z upamiętnieniami, z patronami ulic czy innych instytucji publicznych. Dążył do tego, aby ta działalność była oparta właśnie o tą tradycję niepodległościową, aby ci patroni reprezentowali niezłomne środowiska niepodległościowe. I warto zwrócić uwagę na to, że to właśnie Janusz Kurtyka jeszcze w dwa tysiące szóstym roku zainicjował działania, które, które zmierzały do tego, by pisać pisma do samorządów, wnioskując o zmianę nazw ulic patronów, które wiązały się z patronami komunistycznymi. A więc ta aktywność, która później już po jego śmierci została skodyfikowana i przeprowadzona w, w Polsce w sposób prawny, została zainicjowana jeszcze przez niego w roku dwa tysiące szóstym i była realizowana do roku dwa tysiące dziesiątego. Kilka tysięcy pism, które wysyłał jako prezes I P N do różnych, na, na, do, do różnych władz samorządowych. Dla Janusza Kurtyki Instytut Pamięci Narodowej był narzędziem, narzędziem do odbudowywania tożsamości narodowej poprzez poszerzanie świadomości historycznej. Zatem pewnie takich projektów, które realizował w ciągu tych dziesięciu lat, kiedy był znaczącą postacią w Instytucie, moglibyśmy wymieniać bardzo wiele, ale wydaje mi się, że dla tego pierwszego pięciolecia, dla tego czasu, kiedy był dyrektorem oddziału w Krakowie, hmm, szczególne znaczenie miało kilka przedsięwzięć, przede wszystkim te, które wiązały się ze zwróceniem uwagi na znaczenie podziemia powojennego. To on był jednym z inspiratorów powołania słownika biograficznego Konspiracja i opór społeczny, który właśnie przybliżał biografię osób walczących o niepodległość, zwłaszcza w tym okresie tuż powojennym. Ale był także inicjatorem własnej serii wydawniczej. Uznawał bowiem, że działania realizowane za pośrednictwem centrali, a więc sytuacja, w której efekty badań naukowych prowadzone w oddziałach są publikowane jedynie przez centralę, prowadzi do spowolnienia tego całego procesu. I jako dyrektor doprowadził do tego, że w Krakowie w dwa tysiące drugim roku uruchomiono oddziałową serię wydawniczą, pierwszą taką serię w Polsce. Później na ten wzór zaczęły działać inne oddziały i delegatury w Polsce, ale także on jako pierwszy zainicjował współpracę z lokalnymi mediami, uznając, że jeśli chcemy w dającej się perspektywie zmienić to, te kalki komunistycznej propagandy, poszerzyć świadomość historyczną, to musimy jak najszybciej i jak najpowszechniej docierać z wynikami badań naukowych do bardzo szerokiego odbiorcy. Stąd już od dwa tysiące drugiego roku rubryka w wówczas największym dzienniku regionalnym, w Dzienniku Polskim, rubryka Krakowski Oddział I P N, Dziennik Polski przypominają, wydawana przez te osiemnaście lat nieprzerwanie aż do teraz. Natomiast gdy popatrzymy na jego aktywność jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, to tutaj wydaje mi się, że tych, tych różnych przedsięwzięć naprawdę istotnych było tak wiele, że trudno z nich wybrać te najważniejsze. Na pewno początek tej akcji związanej z dekomunizacją przestrzeni publicznej to jest bardzo ważny element. Z pewnością działania związane właśnie z upowszechnianiem wiedzy historycznej za pomocą różnego rodzaju akcji masowych, wydawania dodatków do prasy, budowania pierwszych serwisów tematycznych, historycznych, poświęconych ważnym wydarzeniom czy postaciom z historii Polski dwudziestego wieku, akcje billboardowe, akcje ulotkowe. Cała taka działalność, która prowadziła do tego, by historię spopularyzować i, mówiąc językiem kolokwialnym, wprowadzić ją pod strzechy z wykorzystaniem dostępnych wówczas nowoczesnych narzędzi. Dzisiaj one częściowo wydają się już archaiczne, ale wtedy między rokiem dwa tysiące piątym a dwa tysiące dziesiątym były to pierwsze tego typu działania upowszechniające polską historię. Coś, co moglibyśmy nazwać taką edukacją pretekstową, za pomocą billboardu, za pomocą ulotki, zachęcenie do tego, by sięgnąć nieco głębiej, by poczytać troszkę o polskiej historii.